Halo, halo, dzień dobry. Szable zdobyte pod Fuentes Rabel trzydziestego grudnia tysiąc osiemset ósmego roku przez polskich szwoleżerów, angielskie szable wzór tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć, były wynikiem pracy komisji wojskowej angielskiej, która miała za zadanie polepszyć generalnie stan uzbrojenia i też stan wyszkolenia kawalerii angielskiej. Proszę Państwa, pod koniec osiemnastego wieku kawaleria i w ogóle armia brytyjska przeżywała swego rodzaju kryzys. Utrata na przykład kontroli po, utrata kontroli nad koloniami w Ameryce Północnej odbiła się głębokim piętnem na armii angielskiej. Anglicy bardzo przeżyli po prostu tą klęskę z rąk prowizorycznej armii amerykańskiej. I kawaleria na przykład angielska w tamtym czasie w niczym nie, nie przypominała dawnej kawalerii z początku osiemnastego wieku, na przykład Lorda Churchilla, która pod Malplaquet w tysiąc siedemset dziewiątym roku potrafiła pobić czy po prostu zadać bardzo wysokie straty Francuzom. Generalnie kawaleria z końca osiemnastego wieku angielska była cieniem swojej kawalerii z początku osiemnastego wieku. Nawet w tamtym czasie wyśmiewano się z umiejętności szermierczych Anglików. Mówi, mówiło się, że Anglicy, że angielska szermierka pod koniec osiemnastego wieku przypomina rąbanie drzewa. Podobnie było z bronią. Co prawda był model szabli angielskiej wzór tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem, dosyć rozpowszechniony, ale generalnie Anglicy mieli bardzo złą praktykę zakupowania broni przez angielskich pułkowników indywidualnie. I dochodziło do takiej sytuacji, że w pułku angielskiej kawalerii w zasadzie wszyscy kawalerzyści mieli inną szablę, ponieważ dowódca kawalerii sam zakupywał tą broń. Ta broń była naj, najróżniejszej jakości. Ta broń była po prostu kiepskiej jakości, bo on dostał pieniądze z rządu i później zależało mu na tym, żeby jakoś wyekwipować ten pułk, a jakie szable kupił po prostu na rynku, no to już była kwestia drugorzędna. Trzeba było po prostu coś z tym zrobić i angielski rząd powołał specjalną komisję pod przewodnictwem jednego z majorów angielskiej kawalerii, majora Johna Gasparda Le Marchand. No i Le Marchand postanowił zająć się po prostu poprawieniem stanu uzbrojenia kawalerii angielskiej i przede wszystkim też opracował swego rodzaju nowy podręcznik fechtunku za pomocą tych nowych szabel, które stworzył. Le Marchand, proszę Państwa, nie wymyślił koła. Le Marchand postanowił w zasadzie zaobserwować armie sojusznicze, które w tamtym czasie walczyły ramię w ramię z, z napoleońską Francją i podejrzał w tamtym czasie kawalerię generalnie Habsburgów. Szczególną uwagę zwrócił na kawalerię ciężką i lekką, no przede wszystkim na kawalerię le-, lekką na początku, szczególnie zwrócił na węgierskich huzarów, którzy w tamtym czasie byli swego rodzaju emanacją najlepszej kawalerii lekkiej tamtych czasów i zwrócił szczególnie na uwagę na ich broń. I w zasadzie skopiował, mogę Państwu powiedzieć, ich broń, głównie szablę huzarską armii węgierskiej, armii austriackiej, wzór tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. I mogę Państwu powiedzieć, no tutaj mamy taką właśnie szablę. W zasadzie skopiowano wszystko. No, wrzucę jeszcze w dział społeczności, jak wyglądały te szable. W zasadzie od, od pochwy poprzez rękojeść, na przykład w zasadzie rękojeść różniła się tylko tym, że na przykład tutaj wąsy były inne. W szablach wzór tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt sześć mamy takie wąsy półokrągłe. Na przykład mocowanie rękojeści tutaj do warkocza za pomocą nita było takie same. No troszeczkę też się różniła kwestia tutaj generalnie kabłąka. Tutaj mamy kabłąk nazywany później blicherowskim, natomiast w szablach wzór tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem w węgierskich no był po prostu klasyczny kabłąk. Co jeszcze mogę powiedzieć? No przede wszystkim skupiono się, skopiowano tą broń, skopiowano też jak najbardziej też głownie, opierając się na węgierskich szablach. I co można powiedzieć? No przede wszystkim komisja oceniała tą broń i byli zarówno jakby zwolennicy tej szabli, jak i też przeciwnicy. Na przykład kwestia na przykład oceny tej szabli. Jedni na przykład mówili, że nie jest to szabla, jest to tasak kawaleryjski. On, po prostu ta szabla nie ma nic wspólnego generalnie z, jakim, z, jaką, z jakąkolwiek inną szablą. Na przykład Anglicy też przywiązywali dużą uwagę do ochrony rękojeści. Mówili, że na przykład rękojeść tutaj po prostu ręka po prostu jest słabo chroniona. Anglicy generalnie byli przyzwyczajeni do takich rękojeści mocno koszowych. No przede wszystkim szabla też miała swoje podstawowe zalety. Ona była, była przede wszystkim dedykowana do walki konnej i to właśnie za pomocą tych szabel robiono straszne cięcia właśnie w akcjach konnych. W, w walce pieszej mogę powiedzieć Państwu, no szabla generalnie nie jest dedykowana do walki pieszej, jest stosunkowo ciężka, jest stosunkowo wyważona bardzo mocno do przodu. Natomiast jeśli chodzi o walkę konną, jeśli chodzi o wykonywanie pojedynczych cięć, no to ta szabla była po prostu strasznie skuteczna. Anglicy oprócz takich raportów teoretyków wojskowych domagali się też, domagali się też takich raportów z pola bitwy i na przykład zachowały się takie raporty między innymi jednego z, z kapitanów Hayesa. Kapitan Hayes w tysiąc osiemset ósmym roku pisał, że oglądał pole bitwy, które po prostu raczej pobojowisko, w którym angielska kawaleria pokonała Francuzów, oglądał ciała poległych Francuzów, no i pisał na przykład takie rzeczy, że widział na przykład francuski po prostu ucięty czubek głowy.
na wysokości oczu. Po prostu generalnie tutaj czaszka była odcięta na wysokości oczu i po prostu była idealnie rozcięta. No, na przykład, nie wiem, kwestia, na przykład za pomocą tej szabli można też było śmiało poucinać całe po prostu przedramiona i całe też ramiona można było odjąć od korpusu za pomocą takich pojedynczych cięć. Szabla niestety była też wymagająca. Generalnie fechtunek tą szablą nie jest, tutaj, no po prostu nie był prostą rzeczą. Generalnie szabla wymagała silnej ręki, szabla wymagała dużych umiejętności w fechtunku i miała niestety też tendencję do skręcania się w ręce pod wpływem uderzenia, głównie z uwagi na to, że miała bardzo szerokie ostrze. I czasami też mówiło się w tamtym czasie, w dziewiętnastym wieku, że niedoświadczona, jakaś, nie wiem, słabo wyszkolona angielska kawaleria, jakiś niedoświadczony pułk uderzał po prostu często płazem. Po prostu zamiast uderzyć ostrzem i po prostu przeciąć, to, to uderzał też bardzo często płazem zamiast uderzać ostrzem. W jakimś sensie szabla była kopią szabel węgierskich, szabel huzarskich i w jakimś sensie była to swego rodzaju no, dziwna historia, ponieważ szable węgierskie huzarów w, w prostej mierze wywodziły się z szabel polsko-węgierskich. No i wiadomo, to była kopia, którą po prostu Anglicy stworzyli. I w zasadzie Anglicy później wywożąc tą szablę do Hiszpanii, no nagle się okazało, że trafiła po prostu w ręce polskie. Także jest to niesamowita historia. Czasami życie tworzy niesamowite scenariusze. Także szabla początkowo stworzona na Węgrzech, która wywodziła się z dawnych szabel w sumie polsko-węgierskich, skopiowana została przez Anglików, wywieziona na wyspy, później do Hiszpanii i w Hiszpanii trafiła w Polsce, w ręce najsłynniejszego pułku z epoki napoleońskiej, polskiego pułku Szwoleżerów Gwardii. Także historia, bym powiedział, no ciężko byłoby taką wymyślić. Dziękuję wszystkim, kłaniam się i pozdrawiam.